Widzowie, Fortnite! Siemaneczko wszystkim. Jeżeli oglądacie ten odcinek na, na telefonie, to ja gram na telefonie w Fortnite i się z tego bardzo cieszę, żebym aż taką emotkę zatańczył w realu, ale ja nie umiem, więc muszę się nauczyć. Na pięćdziesiąt subów zatańczę te, ten, ten taniec z Fortnite'a to w prawdziwym życiu, więc tak, graj i będzie to Battle Royale. I zobaczymy, ja za pierwszym razem przejdę. Łapka w górę, jak za pierwszym razem przejdę. A sub, żebym nagrywał na żywo. Dobra, jestem już w grze, tylko raz muszę poczekać na mój autobus. To jest najszybsza moja ulubiona broń. Ja mam na auto. To jest ustawione, więc widzowie, będzie się mega dobrze grało. Gdzie by tutaj polecieć? Dobra. Tam lecę, ale mam lagi. <laughs> Ale lagi. Takich lagów jeszcze nie było. Dobra, lecę tutaj albo do tego domeczku. Małego. Do małego się bardziej opłaca, bo pewnie będzie sporo skrzynek przy sobie. Ale grafika. Zjeżdżam. Cyk. I idziemy. Sam, sam start i już ammo. Auć. To fajne. Fajna kopalnia. O, shot. Shota mam. Schowałem się w śmietniku. Dobra. Dobra, idziemy. Fura jakaś jest, ale walić to. To mam kocie łapki. Nie zwracajcie uwagi na mojego skina. Gdzie jest ten ktoś? Gdzie on był? E, no to za pierwszym nie przejdę. Ja zobaczcie, widzowie, że on miał takiego samego skina jak ja. To jest dziwne czy dziwne? To jest dziwne czy walnięte? A w ogóle ten ktoś chyba też gra na telefonie. Bo tak dziwnie jeździ.
Ja tak dziwnie w sumie nie jeżdżę, więc w sumie to może nie, nie gram może na telefonie w sumie. Ale on miał kozacką broń, więc on tak mnie zastrzelił z góry. Dobra, teraz czekamy na autobus. W ogóle jakie mam, jakie ja mam łapki. O. Trochę ale lagi, mam w ogóle mało baterii. osiem procent mam! Kurde, pierdolę. Ha. <laughs> Ten też robi tą samą emotkę. On chyba zginął. Ha. Oczywiście podziękuję sobie kierowcy busa. Teraz tam polecę. O tak, dobra, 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 widzowie. Widzowie Fortnite na moim kanale. Pierwszy raz. Mam już telefon, trochę ciepły. Co to jest za miejsce, bo ja mam, bo ja średnio widzę. Takie miejsce. Smerfnie. Jakiś karabinek. Typowy karabin. Nie! Najgorzej. Wbijemy widzowie pięćdziesiąt subów, to będę wam nagrywał wow na żywo. Aha. Mam nadzieję, że tamten to przegra, proszę. On chyba nie używa tego. Um, jak to się nazywa? Ten typek nie używa. Um, kurczę, no co jak miałem walić to? Daj sobie emotkę zrobi. Jeszcze nie wie, że to nie jest jego ko- Jeszcze nawet nie wie, że to jest jego koniec. Dobra, jestem. Zaraz będzie smut. Ja sobie trochę zbiorę tutaj tego. Cegiełki.
Jakiś fajny pistolet. Moje samo namierzanie działa tak, że ten... Że namierza mi każdego. Że namierza, że, znaczy nie namierza, tylko strzela mi. Że teraz nie używam guzika. Lecę tam, ja nie pamiętam, gdzie wcześniej byłem. Dobra, lecę tam. Mogłem podziękować kierowcy busa. Mówię wam, widzowie, wygram Battle Royale za pierwszym. Mówię wam, naprawdę. Na telefonie. Dobra. Ludzik, jakaś broń. Jakaś brońka, fajnie. Jaka? Gdzie tutaj gdzieś niebieska ta skrzynia? Co to jest za skrzynia? Bo ja nie wiem. I? O, czyli że to typek mnie za... Aha, dostał! Gotowości, kurde. Muszę trochę poćwiczyć, bo już trochę nie grałem. Ogram dla was Standoff dwa jeszcze. Jeszcze raz. <clears throat> Bo na telefonie się mega fajnie gra. <clears throat> Gram na sześciu procentach. Na tablecie dla was, dla was ogram. Też. Dobra, podłączyłem ładowarkę. No co mam gra?
O. Gąsior jest ze mną. Leży na łóżku. Pokazuję wam kamerkę, bo mi się nie chce. I tak. Ostatni odcinek z Standoff dwa wyglądał tak brzydko trochę. I na, na pewno dzisiaj jeszcze pojawi się na moim kanale odcinek z Standoff dwa o shotgun. Szybsze rozbrajanie. Nie, łapka mi w sumie szybciej. Ale dostają! Laguje! Nie ma amunicji. Brak ammo. Idę do wody. Oczywiście dziękuję kierowcy busa. Po raz raz milionowy chyba. Podziękowałem kierowcy busa. Lecę na tą budowlę. Ja się mogę w sumie wylądować tu. Skrzynia gdzieś jest. Ja się nie poświęcę. O! Zjedź. O, jest broń, broń, broń! Dobra, chodź tu. Otwieram tą skrzynkę. To chyba na dole była skrzynia. Chyba, bo nie na pewno.
Kurde no. Dlaczego, gdy ja nagrywam, nagrywam, przechodzę, ale co innym razem. Powrót do lobby. Dobra, jestem w lobby, odbierz. Poziom dziewiętnasty. Możecie mi dodać, jak chcecie. Tutaj co jest? Takie katany. Pączek, ale ja wolę katany. Edytuj. Nie wiem, co tutaj się może zmieniać w tych katanach. Wróć. Wróć. Mamy chyba wyposażone, więc... Tak, mamy wyposażone. Dobra, to pogramy sobie teraz w to. To jest też fajna gierka. O kurde. Widzowie, to jest mega fajna gra. Ja mogę dla was jeszcze ograć Fortnite'a na Nintendo. Wiecie o tym? Ale nie, bo na Nintendo mi się nie chce w sumie, bo... Tylko na, na Nintendo nie. Nie, tam jednak nie na Nintendo. Dobra, już mnie chyba połączyło. O, dobra, połączyło. Ale, ale zacina. A jeszcze dam tutaj lajka. O, like. Like a boss. No, jaką broń by... Ale, ale lagi! Dobra, biorę minigana. Jeszcze może to, te brońki z C S A. Nie wiem, może jeszcze taką broń. To jest za broń. Nie wiem, no trochę ma fajną.
Są strasznie drogie bronie. Fura! Oh yeah. Lecimy! Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Aha. <laughs> O, widzieliście widzowie, co ja zrobiłem? A kula jest? Kula! Biorę kulkę. Patrzcie na to, widzowie. Czy ty... Czemu mi zniszczyłeś? No zniszczył mi... Zniszczył mnie. Kupię sobie kompa, zrobię sobie te same, te same konto na YouTube i będę dla was nagrywał na kompie, to jeszcze tam, tamten typ pożałuje. Hi, hi, hi. Gdzie jest mój ekwipunek w ogóle? To mi ukradł ekwipunek! Dobry. Ja nie mam ekwipunku. Gdzie jest mój ekwipunek? Widzowie, gdzie jest mój ekwipunek? Gdzie jest mój ekwipunek? Coś się zepsuło. Coś się... Coś się zepsuło. Kurde, myślałam, że mam odblokowanie. Ja nie zginę teraz. W moim życiu. Kurde. Myślałem, że go zabiję, ale go nie zabiję. Proszę, żeby mi wrócił ekwipunek.
No ma, למה כולם עליי?
No.
أشخاص.
Jakiś typek se gada. To jest jakby za dużo, za dużo na ten odcinek, więc na razie widzę.